Fotograf wojenny jest jak szczur, musi być tam, gdzie jest najgorzej, a potem szybko uciec. To jest jeden z jego cytatów, o ile dobrze pamiętam, wypowiedział w rozdziale z wojną czeczeńską, do której zaraz przejdziemy. Natomiast tutaj widzicie zdjęcie cholernie przejmujące z Tbilisi. Nawet działając w warunkach silnego stresu oraz szybkiej akcji, gdzie tak naprawdę nie ma za wiele czasu na kadrowanie oraz przymierzanie i nastawianie ekspozycji, Krzysztof Miller potrafił zachować zimną krew. Jak widzimy na tym zdjęciu, ewidentnie mamy tutaj widocznych całych bohaterów. Mamy nawet, można powiedzieć, są tu pewne warstwy ułożone, gdzie na pierwszym planie mamy mamę, matkę ściskającą swoją niestety zabitą córkę oraz dalej widzimy tutaj osoby z prawej strony kadru, które próbują dotknąć, złapać ciała tej zabitej dziewczyny oraz centralnie stojącego nad nimi mężczyznę, który z taką miną, że ja bym się go przestraszył, patrzy na tych ludzi, patrzy na tą matkę w rozpaczy oraz w tle mężczyzna, który jakby zdawał się nie wiedzieć, co się stało i przyjął ze spokojem to, co wydarzyło się na pierwszym planie.